Minister zdrowia pogrążony w głębokiej rozpaczy. Stracił bliską osobę. Przygnębiająca wiadomość właśnie przedostała się do mediów, Polacy w szoku. Minister zdrowia, Adam Niedzielski, w żałobie. Śmierć przyszła nagle. Również Polacy pogrążyli się w głębokim smutku, nikt nie mógł spodziewać się takiej tragedii. Z najnowszych doniesień Interii wynika, że rzecznik Ministerstwa Zdrowia Wojciech Andrusiewicz w programie Gość Wydarzeń na antenie Polsat News poinformował, że w życiu prywatnym ministra zdrowia, Adama Niedzielskiego, nie dzieje się najlepiej. Myślnik Minister ma pilne sprawy związane z rodziną. To tragedia związana ze śmiercią najbliższej ministrowi osoby, przekazał Andrusiewicz, po tym, jak minister zdrowia odwołał udział w programie. Niestety, rzecznik z trudem poinformował, że Adam Niedzielski stracił bliską sercu osobę. Zaznaczył również, że ta sytuacja nie ma żadnego związku z koronawirusem. Myślnik ta sytuacja nie jest związana z covidem, ale z chorobą bliskiej ministrowi osobie i niestety ze śmiercią, dodał rzecznik Ministerstwa Zdrowia Wojciech Andrusiewicz w programie Gość Wydarzeń.